Rzecz. Miałem marzenie, marzenie, w które nigdy nie zwątpiłem. I w każdym momencie, kiedy wszyscy mi mówili, że się do tego nie nadaję i nic w tym nie osiągnę, ja wiedziałem, że jedna rzecz, której nie wolno mi zrobić, to nie wolno się poddać. I nie poddawałem się, zajęło mi to ładnych parę lat, ale w końcu udało mi się osiągnąć ten cel i spełnić to swoje największe marzenie, jakim było zostanie raperem, granie koncertów, robienie muzyki i uczynienie swojego stylu życia ze swojej pasji. Dzisiaj moje życie wygląda tak, że podróżuję po świecie, że gram koncerty dla takiej publiczności jak wasza, robię muzykę, tworzę content, mam współpracę z największymi markami w Polsce i na świecie. Mogę sobie polecieć w każde miejsce na świecie, w jakie tylko mam ochotę i wszystko to zapewnia mi moja pasja, moje największe marzenie, to co kocham i to co zawsze chciałem robić. I każdy z waszych idoli, każdy z ludzi sukcesu, którzy coś osiągnęli, mieli w swoim życiu taki moment, w którym mówili im, że się do tego nie nadają, że nie mają do tego talentu, że nie mają do tego predyspozycji. Niezależnie od tego, czy to jest Michael Jordan, który nie dostał się do szkolnej drużyny koszykówki, czy to jest Mr. Beast, który musiał dodać kilkaset filmów na YouTubie, zanim którykolwiek zrobił mu jakiekolwiek wyświetlenia. Oni wszyscy słyszeli, że się do tego nie nadają. Więc jeżeli ty dzisiaj masz jakąś pasję, masz jakąś zajawkę, masz jakieś hobby, masz jakieś marzenie i ludzie mówią ci, że się do tego nie nadajesz, to jedna rzecz, której nie wolno ci zrobić, to nie wolno ci ich posłuchać i nie wolno ci porzucić twojego marzenia, bo każdy z ludzi, którzy osiągnęli sukces, kiedyś usłyszeli, że się do tego nie nadają. Życzę wam, kochani, żebyście nigdy nie porzucali swoich pasji, żebyście zawsze robili to, co kochacie do samego końca, choćby spełnienie waszego marzenia i osiągnięcie sukcesu miało zająć kilka lat, kilkanaście lat, a nawet kilkadziesiąt lat, to wierzcie mi, że jak za kilkadziesiąt lat staniecie w miejscu, w którym wasze marzenie się spełni, stwierdzicie, że było warto te kilkadziesiąt lat poczekać na to, żeby ono się spełniło. Każdy z nas ma jakąś pasję, każdy z nas ma jakieś hobby. Kochani, spełniajcie się, spełniajcie się w tym, rozwijajcie się w tym i zawsze wierzcie w swoje marzenia, a wtedy osiągniecie prędzej czy później sukces.